No co, trzeba będzie tłuc w ten, w ten młot, nie no co. A ja powiedziałem normalnie w wywiadach przed walką, że ja będę go tłukł. Ja będę go bił, ale go nie znokautuję. No i tak było. Tam wiesz, żyć jak mistrz, trenować jak mistrz i porozmawiać z moim Stasiem, z moją kobietą, także też ci powiedzą, że ty w domu to jestem, wiesz, łagodny jak baranek.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks, a razem z nami Michał Cieślak tuż po wykańczającym treningu. Cześć, Michał.
Siemanko.
Ty nigdy nie jesteś takim człowiekiem, na którego się patrzy i myśli się, kurde, ten człowiek jest tutaj na sali za karę. Ty zawsze jesteś, mam wrażenie, uśmiechnięty i gotowy do akcji, ale po tym, jak się ogłosi twojego przeciwnika, to zawsze widzę taki, taką dodatkową energię, taką dodatkową dynamikę w twoich ciosach. Chyba jest tak, że jak masz ten cel, to zupełnie inaczej się trenuje.
Powiem ci tak, że był taki okres jakiś dziwny, że wiesz, tak przychodziłem na salkę jak za karę, trochę tak było, ale od jakiegoś czasu jest, myślę, z powrotem dobrze, <laughs> dobrze wszystko się dzieje. Także nawet wczoraj jak wszedłem na, na, na salę i zobaczyłem trzech sparring partnerów, którzy do mnie przyjechali, to się nawet ucieszyłem z tego powodu i mówię, kurna, coś chyba ze mną nie jest tak, nie? <laughs> Bo, bo jest trzech chłopów, a ja się z tego powodu cieszę, że jest trzech, wiesz. Cieszyłem się, że przyjechali, że mnie dociążą, także wiesz. Wczoraj zrobiliśmy dziewięć rund, cały tydzień tam nasparowałem po osiem, poprzedni chyba szóstki robiliśmy, ten już wchodzimy na dyszki.
Dylan Bregeon jest twoim rywalem. Co myślisz o tym przeciwniku? Jak zareagowałeś na przeciwnika, ale też na to, że walka będzie o pas?
To, że walka będzie o pas, bardzo się z tego cieszę. Bardzo się cieszę z tego, że to będzie walka na gali Łukasza Różańskiego dwudziestego drugiego kwietnia. A jeżeli chodzi o mojego przeciwnika, nie wiem, powiem ci, jeszcze go nie oglądałem. Przygotowujemy się już po niego, pewnie ta trener już go tutaj sobie go oglądałem, muszę tam sobie podejrzeć.
Poszła grafika z twoim przeciwnikiem i ktoś zaraz wypatrzył, że gdzieś w okolicach brzucha, gdzieś tu z boku ma tatuaż z sierpem i młotem. Jak, jak, jak na to zareagowałeś? Czy widziałeś to?
Widziałem to, bo tam właśnie tutaj gdzieś na, na różnych portalach to, to zdjęcie było. No co, trzeba będzie tłuc w ten, w ten młot, nie no co. No.
Rozumiem, że, że nie popierasz takich wartości, jakie tutaj prawdopodobnie reprezentuje twój rywal, chociaż on się jakoś tam tłumaczył.
No, a co tu się tłumaczy, wiesz, my przeszliśmy swoje, my to na, na swojej skórze prze, przeżyliśmy jako naród polski, także wiesz, nie ma tłumaczenia żadnego, co nie?
Nie wyobrażam sobie, żeby ktoś kibicował twojemu przeciwnikowi. Zawsze jest tak, że wszyscy, cała sala jest za tobą, nawet jak boksujesz w Londynie, ale w tym wypadku myślę, że jeszcze będzie taka ekstra motywacja, żeby, żeby być przeciwko twojemu przeciwnikowi, chociaż też no, pewnie byśmy nie chcieli, żeby gdzieś w jego stronę leciały jakieś rzeczy, czy była jakaś wielka nienawiść, natomiast będzie to jakaś dodatkowa motywacja.
Powiem ci, no, samą motywacją samą w sobie jest walka o pas i, i, i że w ogóle jest walka, to już jest motywacja jak, jak dla mnie, wiesz. A to takie kwestie poboczne, to wiesz, ja, ja się jakoś od tego odcinam, wiesz. Różne rzeczy dzia-, działy przed moimi walkami, na przykład przed Makabu też przyjeżdżał, głośno gadał, krzyczał, ubliżał mi tam po swojemu, Ka-, Kalenga właśnie, e, odcinał, odcinał głowę, wiesz.
Kalenga.
A ja powiedziałem swoje, że będę go rozbijał przez całe osiem rund i go nie znokautuję i tak to robiłem, także wiesz, ja robię swoje, co nie?
<laughs> Tak, przypomniałeś mi tą walkę, to było faktycznie niesamowite, bo często tak zawodnicy mówią, rzadko kiedy ktoś coś takiego robi. Ty miałeś kilka okazji, żeby go skończyć.
No tak, on był, on był podłączony w trzeciej rundzie, mogłem go skończyć, ale ja przecież powiedziałem i, i wszyscy się dziwili, co nie? A ja powiedziałem normalnie w wywiadach przed walką, że ja będę go tłukł, ja będę go bił, ale go nie znokautuję. No i tak było, co nie? A później się wszyscy dziwili, że ja go nie znokautowałem. No jak miałem go znokautować, jak powiedziałem, że go nie znokautuję, wiesz co? No.
Wiesz, bo często jest tak, że dzisiaj szczególnie słyszymy, że <clears throat> jedno jest, co się mówi przed walką, a drugie jest, co się robi w ringu. Ktoś może nagadać, że kogoś znokautuje, a później tak naprawdę wyjdzie boksać na punkty. Ty y, jesteś człowiekiem, który dotrzymuje słowa.
Nie, no ja to miałem akurat w głowie, w pamięci to, co on tam gadał, bo wiesz, pocinanie tego gardła. No i c-, zrobiłem to, co powiedziałem.
Fajnie obserwować twoje treningi. Nie wiem, jak sobie ludzie wyobrażają takie treningi, bo nie pokazujesz za dużo, ale y, trzeba przyznać, że mimo że jesteś rozpoznawalny ze swojej siły i, i, i tego, jak mocno napierasz na rywali, to tutaj, jak widać cię na tarczy, dużo zabawy, dużo zwodów. Trener też fajnie prowadzi tą tarczę, nie tylko trzyma, żebyś w nią bił, tylko też oddaje ci czasem, czasem próbuje cię złapać. Jest to chyba taka, takie coś fajnego w twoim treningu.
No tak, bo wiesz, jak bijesz, musisz być zawsze gotowy na kontrę albo jakieś, wiesz, oddanie ciosu przez przeciwnika, także wiesz, no trzeba być cały czas tak jak w walce. Tarcza to też jakiś tam, wiesz, trening yy, pod walkę, także cieszę się, fajnie się czuję, także wiesz, wszystko będzie okej.
Nie widziałem w tych przygotowaniach twoich sparingów z Kutinem, natomiast kiedyś miałem okazję i były to sparingi dla ciebie wymagające, ciężkie w tym sensie, że twój rywal potrafił cię zaskoczyć, potrafił dać ci jakieś wyzwania, musiałeś się nagłowić, żeby się do niego dobrać. Czy teraz jest tak samo, czy to jest nadal tak wartościowy sparring partner?
Bardzo wartościowy sparring partner, także wiesz, Stas jest bardzo doświadczonym przeciw-, zawodnikiem, także oprócz Stasa jest jego kolega i jeszcze, jeszcze przyjechał jakiś też właśnie zawodnik z Ukrainy, z, aktualnie mieszka w Gdańsku, także wczoraj było trzech Ukraińców, także wiesz, no, to jest dziesięć rund z trzema zawodnikami, to jest, wiesz, dość wymagające, co nie?
Ostatnio boksowałeś zawsze na najwyższej pozycji w karcie, wychodziłeś jako ostatni albo przedostatni, natomiast teraz ze względu na to, że gala będzie transmitowana również poza, poza Polską, najprawdopodobniej będziesz gdzieś w środku karty. Robi ci to jakąkolwiek różnicę?
Nie robi żadnej różnicy, to ja cieszę się, że wiesz, że boksuję. Dziękuję promotorom za tą walkę. Naprawdę bardzo się cieszę, że będę mógł się pokazać, że będę mógł zawalczyć o pas i No i już tej walki nie mogę się doczekać, co nie? A jeszcze trochę czasu zostało, ale a czuję się już bardzo dobrze fizycznie, co nie?
W magazynie w ringu, w, na kanale sportowym Janusz Pindera skomentował to, że będzie bam bam, szybka robota Cieślaka i później dalej tak mocno się rozpocznie ta karta. Też sobie tak to wizualizujesz?
Nie, ja się nastawiam na walkę. Naprawdę nie chcę się na takie rzeczy nastawiać, co nie? Bo to jak zawsze jak się na takie rzeczy, na ostatnią walkę tak się nastawiłem i widziałeś, jak wyglądało. Także ja się nastawiam na boksowanie. Zabawa, bajerka, to co mi wychodzi najlepiej, wychodzę się tam po prostu bawić dobrze, co nie? Tak, to co przerabiam na sparingach, to co robimy na tarczy, to za rozpinki i wychodzę się tam bawić.
No faktycznie, ta ostatnia walka, pospinany, to była taka nerwowa walka, pewnie też dlatego, że ta polsko-polska, ona zawsze ma trochę więcej no, takich emocji wewnętrznych, gdzieś tu dwóch rywali, którzy starają się pokazać przed swoją własną publicznością. Gdzieś wyciągnąłeś wnioski z tego wszystkiego?
Tak, no to widzisz, nawet na tarczy to chyba to widać, co nie? Także ja tu z każdym dniem przychodzę na salę, żeby, wiesz, stawać się coraz lepszym zawodnikiem i o tym co, codziennie myślę, także wiesz, to nie ma tak, że ja przychodzę, tu robię coś, żeby zrobić, odbębnić i wracać do domu, co nie? Staram się już nad tym pracować tak, żeby z każdego dnia, wiesz, coś wynosić dla siebie.
Jak już mówię o Januszu Pinderze, to nie wiem, czy słyszałeś kiedyś takie określenie jego o tobie, że mówił o tobie e, zabójca o twarzy zabójcy, nawiązując do tego, że na przykład na Gołowkina się czasem mówi, że e, zabójca o twarzy dziecka. <laughs> Jak, jak reagujesz na takie słowa?
Nie wiem, ja myślę, że jestem bardzo, wiesz, grzecznym, spokojnym człowiekiem, nie wiem skąd takie, wiesz, porównania.
Ringowy zabójca.
Ringowy zabójca, wiesz, porozmawiaj z moim Stasiem, z moją kobietą, także też ci powiedzą, że ty w domu to jestem, wiesz, łagodny jak baranek, także nie wiem.
Ludzie cię widzą, wiesz, w, przed walką w ringu, zupełnie inne mają o tobie wrażenie. Tak mam wrażenie, że tu na sali często jest uśmiech, często jest muzyka, taniec, śmiechy. Jak, jak można oczywiście.
Ale wiesz, to nie ma co porównać do, do, do walki, do dnia przed walką, do ważenia czy do wyjścia do ringu, bo to już, wiesz, miotają człowiekiem takie emocje, że to nie można w ogóle porównać do, do niczego innego, co nie? To jest taka adrenalina, że to się tego nie, nie da, nie da opisać, co nie?
Niektórzy traktują boks bardzo jako sport, na przykład Artur Szpilka mówi, że, że to dla niego nawet nie jest sport, tylko to jest walka. Ty mam wrażenie, że wychodzisz faktycznie do walki, nie tylko, nie tylko boksować.
No tak, to ja za każdym razem, wiesz, każda walka to jest o moje być albo nie być, co, to ja wychodzę, wiesz, walczyć o swoją przyszłość, o swoją przyszłość dla mojej rodziny, dla mojego syna, co nie, to ja każdy, każdą walkę to tak traktuję i może też dlatego tak te walki wyglądają, co nie?
Jak mówiłeś, ważne dla ciebie było, już wcześniej mi o tym opowiadałeś, walka na tej właśnie gali. Będzie to gala, no nie dość tego, że wielka w Polsce, to transmitowana poza Polskę, co nieczęsto się zdarza, nie oszukujmy się, rzadko kiedy ktoś się interesuje tutaj naszym e, boksem. Jak, jak oceniasz w ogóle całą tą kartę, jak, jak patrzysz na te wszystkie nazwiska?
Nie no, karta, jeżeli chodzi o kartę, w ogóle o galę, no to petarda, co nie? To będzie chyba w Sky, w Sky'u leciało, Sky Sport, tak? Na Anglię, Wielką Brytanię, no, no co można powiedzieć, to parę walk chyba na otwartej T V P jeden, tak? Tam chyba dwie czy trzy, nie, nie wiem dokładnie, no to jest wydarzenie historyczne, co nie? Także obyśmy dali z siebie wszystko, każdy z nas i tyle.
Już się kiedyś pytałem o to, ale im bliżej walki Różański i Babicz, jak, jak, jak na to patrzysz? Trochę tam pozdradzał, powrzucał wideo swoich Różański, nie wiem, czy miałeś okazję zobaczyć. Wygląda na zmotywowanego, pełnego energii, jak jest naprawdę nie wiadomo, ale to chyba będzie bardzo dynamiczne, fajne starcie.
Nie wiem, nie śledzę aż tak bardzo. Wiem sam po sobie, jak walka o Mistrzostwo Świata może zmotywować i to jest w ogóle, to już jest, wiesz, to jest już inny level, co nie, to nie można, nie, nie można porównać do żadnej, żadnej innej takiej walki. Jak walka o Mistrzostwo Świata, to już samo w sobie to już to jest taka motywacja, że to się nie da tego opisać, co nie?
Mhm. Masz jakiś taki sposób wizualizacji, żeby, żeby myśleć o tym mistrzostwie świata? Niektórzy sobie naklejają naklejki na lustro, inni jakoś tam codziennie zaczynają od jakiejś afirmacji. Czy musisz, potrzebujesz takich rzeczy, pracujesz nad takimi rzeczami, czy w ogóle po prostu to mistrzostwo świata jest zawsze gdzieś w twojej głowie?
Nie, myślę cały czas. Tu nawet rozmawiam ze swoją kobietą, tak fajnie mi ostatnio powiedziała, że mam, wiesz, żyć jak mistrz, trenować jak mistrz i cały czas też o tym mistrzu myśleć, tak, o tej, o tej, o tym pasie. I powiem ci tak, myślę codziennie o tym, co nie, wstaję, czy wstaję, czy wieczorem, jak się kładę, to cały czas sobie o, o tym, o tym myślę, o tym pasie, o tej walce. I co? Myślę, że trzeba o tym myśleć, co nie? Marzyć.
No to świetne. Chyba od Habiba Nurmagomedowa słyszałem coś takiego, że trzeba żyć jak mistrz, zanim się jeszcze zostanie mistrzem.
No właśnie, to coś tam w tym jest, wiesz, to, to nie da się tak, wiesz, z dnia na dzień zostać mistrzem, tylko już się trzeba do tego przygotowywać i myślę, że wiesz, to co się wydarzyło też w mojej karierze, wtedy walki przegrane, to też nie jest, nie idzie na, gdzieś na marne, na, strac- na stracone, co nie? Tylko myślę, że to jest podbudowa, przygotowanie do czegoś wielkiego, co nie?
Czy czujesz się dzisiaj lepszym zawodnikiem niż się jeszcze czułeś wychodząc do Okoliego? Wiadomo, że ring weryfikuje, ale na, na sali.
Ring weryfikuje, nie mi to oceniać, także to trzeba pytać o trenera. Ja nigdy nie chciałem na takie rzeczy rozmawiać, nie wiem. <laughs> Zobaczymy w ringu.
Ale tak patrzę z boku, na pewno nie jest też tak, bo są tacy zawodnicy, że, którzy mieli już swoje duże walki albo stoczyli jakieś walki, które przegrali. Czasem patrzę na nich, jak trenują i mam wrażenie, że już jest to, nie wiem, czy odcinanie kuponów, czy już takie kontynuowanie, bo już co mają innego zrobić. U ciebie na pewno tak nie jest.
Na pewno ta walka mi niczego nie zabrała.
No.
Ani jedna, ani druga. No. To tyle mogę powiedzieć, co nie? A jak to będzie dalej, to wiesz.
Na pewno to mi nic, niczego nie zabrało. Wiadomo, że był ból, wielki ból po walce. E, wiesz, musiałem to sam przegryźć, jednej i drugiej, ale tak jak mówię, na pewno to mi nic, niczego nie zabrało, co nie?
Mhm. Dobra, to powiedz mi jeszcze, jakie najbliższe te tygodnie, jak będą u ciebie wyglądały, jakie są plany te sparingowe, treningowe?
Co, trening siłowy przeplatany razem z treningiem bokserskim, wydolnościowym, yy, przeplatany sparingami i tyle. Jedziemy, pewnie zrobię jeszcze, z, może nie wiem, jak to trener planuje, pewnie będzie planował dwunastą-rundową yy, rundę sparingową, później będziemy już schodzić z obciążeń, bo już jest cztery tygodnie, co nie?
Mhm. Czego się możemy spodziewać po walce?
Czego możemy się spodziewać po walce imprezy, bo będę obchodzić swoją rodzinę, <laughs> także wiesz. Mam dziewiętnastego kwietnia urodziny, trzeba będzie poświętować.
Czyli co, szybka robota i później sto lat.
Nie wiem, czy szybka, ja się nastawiam na ciężką walkę, a później sto lat, dokładnie.
Ciężka robota, później sto lat.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich kibiców.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.